A mogę dwóch? Tommy Lee Jones w Ściganym. Nigdy nie odpuszcza, Omida. Leonardo DiCaprio w Wilk z Wall Street.
Żeby się nie zastanawiały, tylko żeby aplikowały i żeby się same przekonały, jak jest.
Raz jeszcze dziękuję Omida.
To jest bardzo dobra zabawa, jest świetnie.
Że warto spróbować. Myślę, że gra jest warta świeczki.
Gazele biznesu w sumie otrzymywaliśmy od zawsze, od kiedy mogliśmy je dostawać, od czasu 3 lat istnienia naszej firmy.
Dzień dobry Państwu. Na magazynie, na którym w tej chwili stoję, a jest to nowy magazyn firmy Omida, będziemy obsługiwać projekty logistyczne związane z logistyką kontraktową, a całkiem niebawem projekty związane z e-commerce'em.
Witam wszystkich, nazywam się Kokosza Mateusz i odpowiadam za projekt transportu intermodalnego w firmie Omida Logistics.
Za mną w sali odbywa się w tej chwili szkolenie menedżerskie.
Cześć, jestem Zosia Chrzan i dzisiaj podpisałam umowę sponsorską z Omida Logistics.